Radical to znana marka wśród karpiarzy, należąca do dużego koncernu, jakim jest Zebco Europe. To przede wszystkim sprzęt najwyższej jakości dla karpiarzy na sezon dwa tysiące szesnasty. Jest parę bardzo fajnych nowinek, które od razu przykuły moją uwagę i spodobały się publiczności. Jest to między innymi, myślę, że tutaj taki flagowy produkt nowy z nowości dwa tysiące szesnastego to jest Broli. E, Samba, brolka, e, bardzo duża brolka, myślę, że jedna z największych na rynku. Wymiary dwieście osiemdziesiąt na dwieście trzydzieści, metr sześćdziesiąt wysoka w najwyższym punkcie. Brolka wyposażona w, w system dasz, daszek, który chroni też przed zacinającym deszczem, silikonowe okna. Co jest nowatorskie, to takie wejście z boku oraz przednia ściana wzmacniana dodatkową podpórką, roz-, rozpórką, która utrzymuje sztywność przedniej ściany. Zaprojektowano nowy fotel, na którym właśnie siedzę. Radical dostosował to właśnie do, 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 do swojej brolki, do mniejszych namiotów, taki mniejszy, poręczniejszy fotel. Myślę, że zainteresuje was, was też swoją funkcjonalnością. Radical na sezon dwa tysiące szesnasty to również nowe wędziska z serii Weirchild, które zostały odchudzone, tak? Ich blanki zostały odchudzone, bardziej są smukłe. Zwiększyła się też sprężystość, czyli możliwość oddawania celnych i dalekich rzutów. Kije występują zarówno w wersji klasycznej dwuczęściowej dwa siedemdziesiąt pięć, trzy, trzy i pół L B, wersja trzy dziewięćdziesiąt również, trzy, trzy L B, trzy dziewięćdziesiąt, jak i trzy i pół. Tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, jest też wersja oprócz dwuczęściowej trzyczęściowa oraz wędki teleskopowe. Wszystko zostało odchudzone, jest milsze w dotyku, smuklejsze blanki, ale co za tym idzie, bardziej sprężyste i wydaje mi się, że będą ciekawą ofertą dla nie tylko początkujących karpiarzy, ale także dla tych, którzy wymagają coś więcej. Chciałem jeszcze powiedzieć o takich produktach jak termofor w kształcie karpia. <laughs> Bardzo fajna rzecz, taki gadżet, tak, dobre na prezent, ale też i praktyczne. Nowa czapka w barwach Radicala, czyli pomarańcz. Należy też powiedzieć o, o dresie, nowy fleece jacket oraz spodnie do tego. Taki dresik typowy na szybkie do spania, żeby szybko wyskoczyć do brania i nie zmarznąć, wykonany z, z, z bardzo ciepłego fleece'u polaro-, polarowego. Worek, nowy worek Do przechowywania, do ważenia, worek pływający w barwach czarnych, tak jak się charakteryzuje tutaj cała linia bagaży, do której już karpiarze przywykli. Czarna barwa, pomarańczowe wstawki, to jest coś, co przykuwa na wzrok, wyróżniamy się nad wodą i myślę, że bardzo trafiony pomysł firmy Radical. Na sezon dwa tysiące szesnasty Radical wypuścił również taką narzutę na łóżko. Narzuta wykonana z bardzo ciepłego polaru po swojej wewnętrznej części i na zewnątrz oddychającego, ale za, ale za to odpornego na warunki atmosferyczne poliestru. Całość jest gruba, podkreślam to, bo po raz pierwszy się spotkałem z tak grubą narzutą. To jest taka, można powiedzieć, dodatkowa pierzynka dla zmarzluchów, ale także również na te najchłodniejsze pory roku.